Nigdy nie zawracajcie się z drogi, bo zawsze coś miłego w cudzysłowie będzie was czekać. Ja się zawróciłam i na kominiarza natrafiłam. Dzień dobry wszystkim, witajcie kochani. Jedziemy na pole. Właściwie już żeśmy pojechali, ale tak żeśmy się skrzętnie z Edziem pakowali, że zapomniałam sprzętu do wyrównywania gleby, no i trzeba było się wrócić. Edziu został na polu, ja zawróciłam, a tu kominiarz. Co roku przychodzą, sprawdzają stan, robią protokół i tak jak kiedyś pamiętam płaciło się coś tam około chyba 100 zł, tak teraz 450 zł, taka przyjemność. No ale kominiarz musi być, bo później, nie daj Boże, nawet jak zapali się sadza w kominie, co dosyć często się zdarza, to pierwsze co trzeba mieć przegląd kominiarza. I jeżeli takiego przeglądu nie ma, to zapłacicie za całą akcję Straży Pożarnej, bo do takiego czegoś trzeba wezwać straż, żeby komin ugasili. Samemu nie ma co tego robić. Przyjeżdża straż i za akcję, nie mając przeglądu, nie mając protokołu z oględzin, zapłacicie z własnej kieszeni, a to nie są małe pieniądze. Także <laughs> lepiej zapłacić je za kominiarza raz na rok i spać w miarę spokojnie. Tą drogę już dobrze znacie z moich filmów. Droga z mojego domu na pole, ale jakże się zmieniła w ostatnich dniach. Jeszcze ostatnio jak nagrywałam takie fragmenty, było goło, łyso i tak jednobarwnie, ponuro. Dziś wszystko nabiera już wyglądu, ta młoda, soczysta zieleń wprowadza taką delikatność do tej jeszcze nie tak dawnej szarości. Trawa też już odbija i teraz one wyschną, bo mamy suche lata i co, no troszeczkę teraz jeszcze z wiosny tej trawy jest, ale już nie ma deszczu, nie ma opadów i widać, o gdzieniegdzie już robi się łyso, wysycha, niestety. A prognozy nie napawają optymizmem, deszczu nie głoszą, pola obsychają, do tego wiatr, słońce, no i warunki dla gleby są niekorzystne. Jeszcze z wiosny tej wilgoci było bardzo dużo w polach. Mogliśmy pozwolić sobie dzięki temu na solidną uprawę pól, na orkę, na kultywatorowanie, na takie mechaniczne niszczenie ziela. I póki co jeszcze w głębi, pod wierzchnią warstwą tą wilgoć mamy, z racji tego, że no, te tereny były zalane w tamtym roku, była powódź i no, napiły się dosyć dobrze, ale wierzch, no widzicie, obsycha wszystko.
Dojechałam. I pierwsze co, zacznę od zamontowania deszczomierza. Co prawda póki co nie ma co mierzyć, ale przezorny, ubezpieczony. Liczę, że coś spadnie, to będę przynajmniej wiedziała, ile spadło na polu i jaka jest różnica pomiędzy polem a domem. Gdzie mi tu uciekasz? No i teraz w oczekiwaniu na deszcz będziemy sadzić cebulę. Po tej stronie, gdzie w zeszłym roku była dynia, dzisiaj zrobił uprawę pod wysiew nasion roślin miododajnych i momentalnie spójrzcie, jak ziemia obsycha. Ale w środku wilgoć jest, jest dużo wilgoci jeszcze póki co, a na wierzchu już się robi piaseczek, ale to jest dosłownie póki co pół centymetra taka warstwa przesuszonego piasku. W środku wilgoć jest. A tuż po drugiej stronie ogród. I ta sama sytuacja. Dzisiaj przejechał kultywatorem, bo ziele jednak ma sprzyjające warunki. Rośnie, nie pyta, jak żydowski procent w banku. Wierzch obsechł, ale w środku wilgoci jeszcze póki co jest dosyć sporo. W pierwszej kolejności wysadzę cebulę białą. Edziu kupił takie dwa małe woreczki, tu nie wiem, czy to pół kilo jest, no może z pół kilo. Ona jest łagodniejsza, dobra do chleba, a że lubi chlebuś z cebulką, to dlatego biała cebulka. I to jest odmiana White Snowball. Snowball, Snowball. Nie wiem, jak się czyta, ale coś z białym związane. Zaprawiam dla odmiany wapnem. Tak mi polecono w sklepie ogrodniczym, żeby cebulę na wiosnę zaprawić wapnem, tym do bielenia drzewek. Ochroni ją to od chorób grzybowych, chorób bakteryjnych, <laughs> pod warunkiem, że sobie otworzę. Mężu, pomocy! A nie, już nie trzeba. Wapno jest sypkie, więc troszeczkę muszę tu zwilżyć, żeby mi się przykleiło. Dobrze się sprawdza mączka bazaltowa, popiół, ale w związku z tym, że te pola były zalane w zeszłym roku, były stosowane emy, bardzo ładnie doprowadziły to pole do takiej struktury, jak powinna być, ale nie wiadomo, co jeszcze może tą cebulę dopaść po wodzie, więc zaprawiam ją wapnem. Tak mi poradzono. Kiedyś już tak robiłam raz, też po powodzi i bardzo fajnie to podziałało. Przykleiło się. Tu właśnie chodzi, żeby się przykleiło. No po co ja myję rękawiczkę, jak zaraz się zabrudzi?
To ten rządek już do sadzenia, tak? Tak. Rowki takie dosyć głębokawe, ale nie sadzi się jej już tak głęboko jak zimowej. O, tak, żeby ją nakryć nad ogonkiem centymetr. Odległość też <laughs> zależy, jaka chcecie, żeby duża porosła. Jak im większa odległość, tym cebula urośnie większa. I jeżeli będzie gęściej posadzona, to cebula będzie mniejsza. Ja chcę chyba, żeby taka była średnia, więc posadzę sobie tak około 10 cm jedna od drugiej.
Nie będę nosił go przecież.
A ja wiem. Teraz wysiewamy marchewkę i też tak staraliśmy się tu wybrać stanowisko, żeby nie była ona po korzeniowych. W tamtym roku nie miałam tu korzeniowych, bo tu był plan na kapustę, którą mi zalało niestety. Także stanowisko pod marchew jest dobre. Tą pierwszą, którą żeśmy wysiewali, już nam wzeszła tam koło czosnku. I teraz wysiewamy w drugiej turze. Jeszcze wysiejemy w trzeciej, ale gdzieś tak dopiero końcem maja, żeby była natury nie wszystka na jeden raz. Odmiana Flakeze 2. Zawsze tą odmianę sieję. I chyba tak naprawdę dla mnie jest ona najlepsza. Bardzo ładnie rośnie, soczysta, delikatna, nie parcieje. Dlatego Flakeze. I ten tydzień wielkanocny jest akuratnie tygodniem kwadry korzenia. Także lepiej trafić nie można. Do tego zawsze moja babcia mówiła, że warzywa wysiewane w Wielki Tydzień dadzą przepiękny plon. I to się sprawdza. Leci? To jeszcze te dwa rządki i tu by było tyle, na tyle teraz. Jeszcze koper posiejemy. Nasionka siejemy gęściej. To, co zawsze podkreślam, że jestem zwolenniczką gęstszego wysiewu. Nasiona lepiej rosną, jest współzależność między nimi i rośliny są silniejsze, a później przerwę.
Tylko na którą tą trzeba nastawić to?
No chyba tą. Dobra, więcej nie będę sypać.
Mówisz, że to starczy?
Nie wiem, no zobacz jak to idzie.
To nie tym kółkiem.
Czekaj.
Tamtym kółkiem.
Myślę, że dobrze, patrz.
Słabo leci.
Czekaj, a gdzie te buraki lecą?
Lec. Słabo leci.
No słabo?
Trzeba dać największą tą większą dziurkę to.
No to daj więcej, później się... O matko, to będzie sypać, ty.
No to teraz próbuj, no.
Nie, no dobrze, teraz jest dobrze.
No.
Dobra, później się najwyżej przerwie. Jak będzie mało, to się dosypie.
Jak se przerywasz w tym roku w końcu.
Co?
Tak, przerywasz w tym roku.
No.
Tyle, tak.
Tak.
Masz.
Posialiśmy trochę marchwi na drugi rzut, bo na pierwszą turę jest koło czosnku. Tu jest na drugą turę. Za z miesiąc posiejemy jeszcze trzecią turę tam dalej. Tu posialiśmy buraków, też pierwsza tura. W maju posiejemy drugą turę tam dalej. Tak, żebym miała wszystko systematycznie. Mogłabym wysiać wszystko już. Ale po pierwsze, wszystkie warzywa będą w jednym czasie, tak? Zapewnię sobie taką ciągłość. Jedne mi będą schodzić praktycznie z ogrodu, drugie będą wchodziły do wybierania. A co najważniejsze,
Będę miał święty spokój, bo żona będzie na polu.
tak, też. Będziesz miał święty spokój, bo ja będę na polu. Ale <laughs> co najważniejsze, praca mi się rozłoży, bo gdybym zasiała cały ten ogród dzisiaj od razu, teraz, to później wszystko naraz miałabym do obrabiania, wszystko zielsko rosłoby w jednym czasie i byłoby ciężko. Ja bym tu musiała nocować na tym ogrodzie.
Coś czuję, że chyba kolacji nie będzie.
A <laughs> dzisiaj?
No.
<laughs> No, może tak być. <laughs> A tak rozłoży mi się to w czasie. Oplewię to, tam dopiero będzie siane i będę miała systematycznie wszystko rozłożone w czasie. Mam nadzieję, że będzie mi trochę lżej, bo w tamtym roku to się ugotowałam, wszystko posialiśmy na jeden termin i później leżałam plackiem tutaj.
Kurwa, faktycznie mało miejsca na te ogórki będzie.
A tak rozłoży się to w czasie. Na ogórki mało miejsca? Nie, tam dalej ogórki będą.
No ja wiem, że tam dalej, ale...
Starczy chyba. No to tyle pola mamy, 6 hektarów ornego w koło, a on <laughs> mówi, że mało miejsca na ogórki.
W ogródku, a nie tam.
Ludzie! <laughs> A w ogródku to wiesz,
Nie, to tu możemy zaraz sadzić ogórki.
<laughs> 6 hektarów ornego. Także ogórki mogą być tu, mogą być tam, mogą być tu, mogą być tam. Ho, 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 ile możliwości na sianie <laughs> ogórków.
Pietruszka wschodzi dosyć ładnie. Jedna, która prędzej się wybiła, jest już dosyć duża, ma liście właściwe. Kolejna dopiero wychodzi. I też tak ta, co pierwsza wyszła, przyszedł Edziu, podlał z konewki, bo gdyby nie podlał, to ona by jeszcze siedziała, a teraz po podlaniu zaczęła ładnie wychodzić. Dosyć ładne wschody pietruszki są. No tu jest przerwa, zobaczymy, bo może jeszcze wyjdzie, a może nie wyjdzie. Roletka, ale ogólnie pietruszka powschodziła ładnie, nie będę miała dużo przerywania. Cebula, czosnek nabrały koloru, dostały pierwszą dawkę kurzeńca. Teraz zaraz niedługo pójdziemy z drugą dawką kurzeńca i będzie rósł. Pasternak jeszcze nie widać, żeby cokolwiek wschodziło poza zielskiem, ale marchewka bardzo ładnie.
No nie stawaj po podziemkach.
Też podlał ją i pięknie wschodzi. Jak szczota. Ziele też. I tak właśnie mówię, że na gwałt muszę przychodzić z haczką, bo po świętach to ja będę tu leżeć już plackiem. Rośnie to błyskawicznie, a jeszcze jak popada deszcz, który być może tam idzie, to naprawdę będę leżeć. Facelia przetrwała. Przetrwała wszystkie mrozy. To jest wysiana z tamtego roku. Przez zimę zbrązowiała, a teraz wzięła się do życia. I wiecie co? Ona ma już kwiaty. Ona ma pąki kwiatowe. Zaraz, o. Tu już są pączki kwiatowe. Przy takiej temperaturze <laughs> za 2 tygodnie będzie nam facelia kwitła. Pszczoły będą zbierały nektar. Ładnie to wszystko wygląda. Pola powyorywane w takie zagoniki, ale pozostawialiśmy tą facelię. Długo żeśmy bili się z myślami, czy wyrobić to pole, czy zostawić, bo ta facelia cały czas żyła. No i takie podjęliśmy ryzykowne plany, że zostawiamy. Ryzykujemy po prostu. Tam, gdzie facelii nie było, to żeśmy pole, Edziu pole wyrobił, a tu, gdzie ona była, zostawił.
No bo tu były ziemniaki i dynia, no to nie było i tutaj.
Tak.
To nie było sensu zostawiać. A tutaj wymokła.
Tak, tam, gdzie wymoknięta, no to jej po prostu nie było. I <laughs> dlatego to pole jest zrobione w takie łaty.
Będzie łąka kwiatowa.
Łąka kwiatowa, tak. <laughs> Nasza łąka faceliowa. Ziela jako takiego nie ma, bo tu jest non-stop kultywator, kultywator. Facelia była siana, więc też talerzówka, ona odbijała ziele, zostało zniszczone, nie ma. Nie ma w ogóle zielska.
Przynajmniej na razie.
Poza gwiazdnicą. No to dziadostwo to rośnie jak nie powiem co.
Buraki wysiewałam, bo może pojawi się pytanie, jaka odmiana? Czerwona kula. Z reguły zawsze wysiewam czerwoną kulę. Próbowałam 2-3 lata temu wysiewać takie podłużne, inne buraki. Dobre są, owszem, bardzo dobre, ale czerwona kula najlepiej mi się sprawdza. Nie jest łykowata, nie ma takich kłaków i rodzi mi się co roku bardzo ładnie. Z tym, że burak wymaga stanowiska bogatego w próchnicę, żyznego i dobrze jest go uprawiać po oborniku, ale kompostowanym, po dużej ilości próchnicy z poplonów, wtedy buraki rosną ładnie i co najważniejsze, on jest taki troszeczkę wybredny skubaniec. Lubi nowiznę tak zwaną, czyli miejsce, w którym przynajmniej 4 lata poprzednie nie było buraków. Także siejąc, sadząc buraki, uwzględnijcie to, żeby zaplanować mu tak, żeby miał w miarę nowe miejsce. Wtedy będzie najbardziej taki okazały, będzie najładniej rósł. A na zakończenie filmu stoję przy brzozie, bo chciałam Wam pokazać, może podejdź tutaj bliżej troszeczkę. Takie listki w takiej fazie, jak one się rozwijają, dotkniecie palcami, są klejące. Wyczuwa się kleistość tych listków. Są bardzo zbawienne dla osób, które mają kamienie na nerkach, które mają piasek, bo herbata z takich właśnie liści młodziutkich powoduje, że kamienie się rozkruszają, piasek wychodzi. Kilka lat temu miałam też stwierdzony piasek w nerkach, no i co, jakieś tam leki, no ale też ktoś mi to powiedział, starsza osoba, słuchaj, żadne leki, weź takich liści sobie nazbieraj. A to był akurat nie taki czas, że jeszcze brzoza listków nie puszczała. Pilnowałam jak pies budy listków, parzyłam, chyba piłam ze 2 miesiące, bo nazbierałam, nasuszyłam i powiem, nie mam żadnych problemów. Tatuś to samo, bo jest po amputacji jednej nerki, na drugiej miał kamienie, bo miał, rodził nawet kamienie i też właśnie taką herbatę, także polecam Wam, ale liście, podkreślam, w takiej fazie jak one, o zobaczcie, podejdź jeszcze bliżej, jak one dopiero się rozchylają, musicie sprawdzić, one są klejące. Wtedy one mają właściwości rozbijające kamienie na nerkach. Starsze liście, już jak się rozwiną bardziej, można zbierać, pić herbatę i działa ona jak oskoła. Taka woda zbierana z drzew ma te same właściwości, również pomaga w trawieniu, jest takim jakby suplementem przy odchudzaniu, ale to trzeba stosować systematycznie. Polecam Wam źródło zdrowia prosto z natury.
Na dzisiaj, co mi powiesz?
A wiesz, co ci teraz, córka, powiem? Ale żeś się opaliła, żeś czerwona na twarzy, jakbyś się napiła.
Ja się... <laughs> Tak, już nawet znajomi mówią: Renia, co ty taka czerwona jesteś? No ja mówię tak, leżing na ogroding.
Na Rodos, Rodos.
<laughs> Na Rodos. I powiem wam, że no jestem, wiem, że jestem czerwona, jestem opalona, no ale tak wygląda baba ze wsi, prawdziwa chłopka opalona.
Tak.
Kiedyś, w czasach jeszcze przedwojennych, jak była szlachta, były rody takie zamożne, to opalenizna przystawała tylko właśnie chłopstwu. Szlachta, szlachcianki, hrabiny nie mogły być opalone, bo to świadczyło źle o nich. One musiały być białe, nosiły kapelusze, chodziły z parasolami, chroniły się przed słońcem, bo uwłaczało to ich pochodzeniu. Nie mogły być opalone. A dzisiaj ja jestem chłopką. <laughs> Liści parę <laughs> sobie skubnę, co by mnie żaden piasek na nerkach. No i one są właśnie lepiące. O, zobaczcie. One się kleją jeden do drugiego. Ale w smaku takie przejdą. <laughs> Do następnego. Na brzozę, kochani, na brzozę. Co byś to nie mieli kamyczków na nerkach.